W Transgranicznym Centrum Zarządzania Kryzysowego w Jeleniej Górze odbyło się spotkanie podsumowujące działania po wrześniowej powodzi. Tematem rozmów była odbudowa oraz lepsza koordynacja działań na przyszłość.
Mówimy już o pół miliarda wydatkowanej pomocy rządowej dla mieszkańców, którzy ucierpieli w wyniku powodzi. Ta forma trafiła w postaci zasiłków czy też zaliczek na odbudowę. Mówimy także o bezpośredniej pomocy celowanej dla jednostek samorządu terytorialnego, jakby choćby na odbudowę bazy mieszkaniowej. Tutaj Bank Gospodarstwa Krajowego przeznaczył pół miliarda złotych na odbudowę, czy też budowę nowych osiedli dla osób, które ucierpiały w powodzi, czy też inne programy rządowe, które pomagają w odbudowie infrastruktury. Teraz także przygotowujemy cały zestaw zadań inwestycyjnych na odbudowę, tych najpilniejszych zadań, które są do wykonania w tym roku. Oczywiście tam, gdzie jest jakiś sygnał o tym, że ktoś jeszcze nie otrzymał pomocy, od razu reagujemy, więc jeśli są takie sytuacje, to bardzo prosimy o informację.
To, co powiedziała pani wojewoda, już pół miliarda środków zostało przeznaczonych, natomiast ta pomoc, którą my organizowaliśmy jako samorządy, jako powiat, ona docierała w formie finansowej, jak również rzeczowej i materialnej. Jak Państwo pamiętają, organizowaliśmy pomoc w postaci przekazywania i udostępniania osuszaczy, które były potrzebne w tym pierwszym czasie, ale dostarczaliśmy również żywność, inne środki czystości, które w tym pierwszym czasie były potrzebne. No dziś koncentrujemy się przede wszystkim na odbudowie infrastruktury, głównie infrastruktury drogowej. Przed nami długie miesiące, być może nawet w niektórych przypadkach też lata, bo pewne inwestycje będziemy musieli na nowo zaprojektować, zaplanować, wyłonić wykonawcę, ale cieszę się bardzo, że mamy tak duże wsparcie ze strony władz wojewódzkich. Bezpośrednio tutaj kieruję podziękowania dla pani wojewody, jak również dla marszałka i przewodniczącego sejmiku.
Samorząd województwa od samego początku był przy ludziach, którzy potrzebowali pomocy. Nasze pieniądze trafiały bardzo szybko, dlatego jestem tu, żeby wsłuchać się, co jeszcze potrzeba. To, co pani wojewoda powiedziała, to już jest pół miliarda, to są ogromne środki skierowane.
Czego przede wszystkim oczekują teraz samorządowcy? Jakie problemy zgłaszają?
Dla nas największym priorytetem w tej chwili jest budowa suchych zbiorników zalewowych, polderów zalewowych. Takie plany były kilkanaście lat temu już na rzece Jedlica. Planowany był taki zbiornik i myślę, że tu musimy wrócić do tych koncepcji. No i w tej chwili mamy niestety bardzo duży problem na polderze zalewowym w Mysłakowicach. Jak Państwo wiedzą, on został wyłączony przez inspektora nadzoru budowlanego.
Tam stan techniczny tego zbiornika nie pozwala, żeby go teraz wypełniać. W związku z tym no, to jest najwyższy w tej chwili priorytet, żebyśmy spowodowali jak najlepsze zabezpieczenie przeciwpowodziowe w sytuacji, gdyby się takie intensywne opady powtórzyły.
To jest elementem jutrzejszego spotkania w Warszawie, dlatego że zespół profesora Zaleskiego, który pracuje nad zabezpieczeniem tych terenów w kontekście ewentualnych wystąpień tego zjawiska ponownie w następnych latach czy kilkudziesięciu latach, to także jest opracowane w kontekście budowy montażu finansowego. Pamiętajmy, że takie inwestycje to są inwestycje wieloletnie. Mówimy tutaj, jak choćby nawet wskazując na Bank Światowy, który takie inwestycje finansuje. Tutaj perspektywa finansowa jest aż ośmioletnia, więc trzeba o tym pamiętać, że te środki, czy ten budżet takiego planu jest kilkunasto albo kilku nawet kilkudziesięciomiliardowy i on jest rozłożony na wiele, wiele lat.
O efektach wspomnianego spotkania na pewno poinformujemy Państwa na antenie telewizji Dami.